Zaczynamy od silnika. Tutaj mamy silnik Yamaha. Korpus jest aluminiowy, z takim tutaj widać wtopionym kołnierzem stalowym. KOSIARKA.PL, cześć, witam Was serdecznie. Po trochę dłuższej przerwie, jak widzicie, wracamy z produktem, myślę petarda, bo marka SABO jest chyba wszystkim znana, amatorom koszenia specjalistycznego, profesjonalnego oraz takiego przydomowego, bo też posiadają linię hobbystyczną. Prezentowany model, który dzisiaj tutaj widzimy, to jest model 54 Pro Vario. I jak widać tutaj pierwsza rzecz, która się nam rzuca w oczy, nie ma tutaj jednostki Kawasaki z pompą oleju. Producent jakiś czas temu zdecydował, że powoli wycofuje się z tych silników, ponoć jakieś problemy z normami emisji spalin. Natomiast myślę, że ta jednostka w jakimś tam stopniu większym czy mniejszym dorównuje parametrowo i wydajnościowo jednostce Kawasaki FJ180. I tak jak zaczęliśmy, zaczynamy od silnika. Tutaj mamy silnik Yamaha model MA190 o pojemności 189 cm3, generujący około 11,2 Nm momentu obrotowego i maksymalną moc około 5 koni mechanicznych przy 3600 obrotów. Jednostka z napędem przez łańcuszek, górnozaworowa oraz żeliwną tuleją cylindra. Szerokość tej maszyny mamy koszenia 54 cm. No i jak sobie popatrzymy na sam korpus, to już jest konkretna konstrukcja. Jak na maszynę klasy komercyjnej przystało. Przepraszam za pogłos w tle, no ale niestety no nie mamy zawsze idealnych warunków, więc nic na to nie poradzimy. Korpus jest aluminiowy, z takim tutaj widać wtopionym kołnierzem stalowym. Mierzyłem grubości tutaj korpusu w różnych miejscach i ta średnia grubość waha się tak pomiędzy pół centymetra a centymetr. Koła są stalowe na stalowych łożyskach kulkowych i łożyskach ślizgowych z brązu, więc też dosyć solidna konstrukcja. Bardzo ciekawe rozwiązanie w kontekście wysokości cięcia, dosyć nietypowe, bo tak, mamy tutaj 8 poziomów do regulacji i taka ciekawostka, w najniższym poziomie możemy sobie ustawić zaledwie 15 mm, więc to jest powiedzmy o jakiś centymetr niżej niż w przypadku takich konwencjonalnych kosiarek spalinowych, gdzie ten poziom jest od 2,5 cm. Górny zakres mamy 9,5 cm i tak jak tu kolega pokazał, regulacja wysokości jest niezależna na każdym kole. Przesuwając się do tyłu, Tu się zaczyna nasz uchwyt i tak jak tutaj widać w tym miejscu, możemy sobie to poprzez poluzowanie tej śruby czy wykręcenie po jednej i po drugiej stronie na kilku poziomach ustawić wysokość tego uchwytu czy tej kierownicy. Idąc jeszcze troszeczkę wyżej, tutaj w tym miejscu zabudowane tymi czarnymi elementami mamy zintegrowany system antywibracyjny, który całkiem przyjemnie izoluje nam wibracje przenoszone z silnika bezpośrednio na uchwyt. Jak widać, rozruch mamy klasyczny linkowy w tym modelu. No i idąc dalej do góry, standardowo dźwignia hamulca, tak, do uruchamiania kosiarki. No i tutaj mamy nasz napęd. Napęd jest w trybie Vario i mamy tutaj 6 stopni regulacji prędkości jazdy. Nie jest to płynny system, ale 6-stopniowy, tak jak powiedziałem. No i zakres mamy tutaj od około 2,5 do jakichś 4,8 km na godzinę. Kosz mamy o dosyć sporej pojemności jak na tego typu maszynę, bo jest aż 75 litrów. No i tutaj jak sobie spojrzymy od tyłu, widzimy, że ten kanał wylotowy jest całkiem duży, zajmuje on prawie połowę objętości kosza. Za chwilę będziemy mieli okazję przetestować sobie efektywność tego systemu Turbo Star, z którego słynie firma SABO, którym się tak szczyci, że no tak bardzo skutecznie tą trawę nam do kosza nabija. Możemy sobie jeszcze zerknąć od spodu. Ja przechylę kosiarkę tak jak się powinno prawidłowo w kierunku wlewu oleju i popatrzymy sobie jeszcze od tej strony na pewne elementy, które z punktu widzenia jakby jakości wykonania urządzenia, jego specyfiki są dosyć istotne. Nóż klasyczny taki tutaj mamy z łopatami, więc tutaj ukierunkowanie jest na zbieranie trawy do kosza. W standardowym wyposażeniu mamy też wyrzut tylny, bo ta klapa do końca się nie zamyka. Tak jak widać, tutaj mamy prześwit około, nie wiem, 15 cm. Opcjonalnie można sobie dokupić do tego urządzenia zestaw mielący. No oczywiście wtedy nóż mielący jest też w zestawie. Tutaj jest nasz system Turbo Star schowany pod tą obudową z kompozytu. No i w tym miejscu mamy naszą przekładnię napędową. Jest to przekładnia już takiej klasy komercyjnej, zabudowana od spodu, żeby jakieś tam przypadkowe uderzenia jej nie uszkodziły. Natomiast nie zmienia to faktu, że ona jest zabudowana w skrzyni aluminiowej, w kąpieli olejowej z elementami w środku wykonanymi z wysokogatunkowej stali, więc nie ma tutaj żadnej ściemy ani wstydu. Maszyna generalnie jak na 63 kg dosyć dobrze wyważona. Zaraz sobie ją odpalimy. Tutaj ten teren, który widzicie, on jest dosyć mocno zróżnicowany, bo to jest nasz taki poligon testowy, gdzie Próbujemy przeróżnego rodzaju urządzenia, nie tylko kosiarki. Wysokość trawy, czy tam powiedzmy tej materii łąkowej jest też dosyć zróżnicowana. Myślę, że tak między, nie wiem, 10 a 20 cm, więc zrobimy sobie jazdę próbną. Sami ocenicie poziom nabijania trawy tej kosiarki. Dodam tylko, że to nie jest tani produkt. Powyżej dychy trzeba dać. Natomiast konstrukcyjnie potem jeszcze sobie przejedziemy ze zbliżeń, no tam najważniejsze podzespoły będziecie mogli sami ocenić, oszacować, czy jest to poziom cenowy, który byłby dla Was akceptowalny za tego typu urządzenie. Ja zapraszam na część praktyczną SABO 54 Vario. Jedziemy. Ok, kosz nam się trochę napełnił, zobaczymy do jakiego stopnia. Nie ukrywam, że przy pierwszym przejeździe miałem za nisko ustawioną wysokość i za dużo prędkość i w pewnym momencie po prostu ten kosz się nie dopełnił do końca. Zatkało się to przy kanale wylotowym, więc musiałem trochę tej trawy opróżnić bez ściemy. Natomiast zobaczmy sobie, ile tej trawy nam udało się nazbierać. Zbieramy to wszystko tutaj. No i to powiedzmy, o, no taki poziom, nie? Więc nie ma kostki, ale jest całkiem przyzwoicie. Zrobię sobie jeszcze jedną jazdę z napełnieniem na tej optymalnej prędkości. Popatrzymy jeszcze raz na kosz, a potem ją puścimy w trybie wyrzutu tylnego na trochę większej prędkości. Zobaczymy, jak sobie będzie radzić z przerabianiem takiej ilości materiału zielonego.
Widzę, że zaczyna nam wypluwać trawę bokami, więc znowu albo kosz się zapchał, albo się napełnił. Sprawdźmy. No, tym razem powiedzmy, że w 3/4 się napełnił, tak? O, tutaj jeszcze trochę trawy nam zostało. Natomiast tyle udało się nabić. No, nie ukrywam, że trawa jest, ta wysokość trawy i jakby różnorodność, bo to nie jest do końca trawa, tak jak widać, tu są różnego rodzaju chwasty, nie chwasty, więc nie ma ono lekko. Ustawiłem tą wysokość na około 6 cm, 6-7 może. Natomiast jakby efekty ocenicie sobie sami. Teraz ją puścimy na wyrzucie tylnym. Trochę zwiększę prędkość roboczą i zobaczymy, co też z tego będzie. Prędkość maksymalna! Maksymalna prędkość!
Okay, muszę przyznać, że na pełnej prędkości roboczej ta sama wysokość była ustawiona co przy wersji z koszem. Bardzo ładnie pracowała. Silnik tak, obroty silnika momentami może były spadki tak do 90%, natomiast generalnie maszyna utrzymywała optymalny poziom. Silnik utrzymywał optymalny poziom obrotów, więc nie dusiła się. No nie wiem, ciężko powiedzieć, czemu tak przy koszu nie nabijała optymalnie. Może dlatego, że ta przepustowość była trochę mniejsza, może dlatego, że wysokość była zbyt nisko. Zbierała, prędkość wtedy była ustawiona na minimalną, tak, przy koszu. No i mimo wszystko były momenty, gdzie nie dawała sobie do końca rady. W przypadku regularnie koszonego pokosu, co w Polsce jest rzadko spotykane, taka sytuacja by się raczej nie powtórzyła. Nie zmienia to faktu, że kosiarka ogólnie podczas prowadzenia wydaje się fajnie usztywniona, taka dosyć zwarta, nie ma tam jakichś luźno latających elementów, więc pod względem jakości ja się tutaj do niczego nie przyczepiam. Ciężko mi jako punkt odniesienia porównać sobie tą wersję, jakby sobie poradziła w podobnych warunkach i na podobnych ustawieniach wysokości i prędkości z silnikiem Kawasaki, czy by było lepiej, czy by było gorzej. Jak macie jakieś doświadczenia z tym modelem, czy modelem tej serii na silniku Kawasaki, napiszcie w komentarzach. Ja się już będę żegnał. Moim dzisiejszym gościem była kosiarka renomowanej marki SABO, niemieckiej produkcji, na silniku Yamaha. Model 54 Pro Vario z wariatorem prędkości, zbierająca lub wyrzucająca tyłem.
Jeżeli podobał Wam się ten materiał, łapy w górę. Obiecujemy dużo ciekawego materiału już wkrótce, już niebawem kolejne bardzo ciekawe maszyny będziemy recenzować. Jest mi bardzo przykro i bardzo ubolewam nad tym, że nie mogę Wam z większą regularnością pokazywać tych materiałów z nowymi maszynami, bo dużo ostatnio jeździmy do naszych klientów na pokazy, dużo maszyn sprzedajemy. Są to pewnego typu urządzenia, z którymi trzeba jeździć po Polsce, żeby je sprzedawać, no ale cierpi na tym pokazy naszych maszyn. Mam nadzieję, że teraz troszeczkę się uspokoi w tym trybie jesiennym, więc będziemy mieć więcej czasu, ja będę miał więcej czasu, mój operator, żeby takie materiały jak chociażby o tej maszynie Wam pokazywać. A dodam, że szykują się naprawdę kolejne petardy, jeśli chodzi o maszyny. Także kosiarka.pl, Piotr Adamek, zapraszam również na nasz fanpage na Facebooku, PROSAT Centrum Maszyn Ogrodniczych. Jak macie jakieś pytania natury technicznej, zadawajcie je za pośrednictwem naszego Facebooka. Możecie też w komentarzu do tej prezentacji znaleźć do mnie kontakt mailowy i telefoniczny. Zapraszamy do kontaktu. PROSAT, kosiarka.pl. Pozdrawiam, cześć.